Włączam nagrywanie, sorry widzowie, że tak długo mi się włączało to nagrywanie. Mamy cheatera. Co chwilę mnie atakuje jakby strefa. Teraz nie będę walczył, tylko mamy cheatera. O, patrzcie, patrzcie na to widzowie. Pa, jakaś strefa mnie bije jakby, ale nie jestem w strefie. Pa, to co to jest? Ponoć gość lata sobie po mapie. Zaraz to zwiedzimy.
No, widziałem go akurat.
On jest gdzieś, gdzie jest Polson ten cheater?
Widziałem go, leciał w stronę Bimasakti.
Takiego cheata to jeszcze w życiu nie widziałem. Garena Free Fire, ja to wrzucam na YouTube, pokazuję, co wy robicie z graczami.
Nie, był. Był. Raczej ogólnie...
Takie haksy. W sumie to jakoś dużo mnie nie bije, jak się leczę, ale to jak strefa bije i tak co kilka sekund tak jest.
No nie, powiem ci, że za pierwszym razem to mi połowę ściągnął.
I to chyba, to każdy graczy na mapie to bije, bo Polso, ty zginąłeś przez to? Czy przez coś innego?
Przez to, no. Przez to.
Ej, 11 graczy już zostało!
Bo za pierwszym razem...
Co jest? Ja jeszcze żyję. Na taką dużą mapę. Ale gość ma kuźwa haksy, ale nie no. Takie coś. Nie wiem, czy to w ogóle jest sens zbierać rzeczy, ale zobaczę, spróbuję w locie mu dać same heady. Nie, chyba że ma haksy na nieśmiertelność, no to się nie uda.
No.
Ej, już mnie nie bije, czyli ten cheater jest daleko ode mnie, nie jest w moim zasięgu, bo widzisz, mnie ta strefa nie bije.
Help me!
Szkoda, że nie nagrywałem od początku, no ale już był dowód, już był dowód.
No.
Takiego czegoś nie ma. Ta nagrywarka też się tak długo włącza, ja ją klikam, kuźwa. W ogóle taka akcja, widzowie, bo mi się guzik WASD popsuł.
Chyba
Pół guzik i będę musiał iść do naprawy z laptopem. Mam go na taśmę na razie naklejonego.
Good job.
A będę musiał go dać do naprawy. Albo nową klawiaturę kupić po prostu do laptopa, przyczepianą. Zależy. Ale dobra, teraz jest inna akcja.
Wiesz co?
Tu gdzieś jest cheater.
Weź mnie ulecz. Weź mnie ulecz, ja polecę dalej.
O, idę cię uleczyć, dobry pomysł. Tylko czekaj, bo ja tu jeszcze
No. Ja
Help me!
zbieram rzeczy, bo spróbuję zostać z tym cheaterem 1 na 1.
polecę dalej i zobaczymy, gdzie on jest.
Ja w ogóle takiej mocy nie ma nawet w grze, że takie coś się bije. To jakiś ogień.
Nie ma. Nie ma.
Ale ja pierwszy raz taki cheat widzę, ja pierwszy raz. Naprawdę, ja widziałem, że ludzie sobie po mapach lecieli, ale to jest szok normalnie. Takiego cheata to jeszcze nie widziałem. 14 graczy w ogóle. Być może jest taka szansa, że ten gość wyłączy te cheaty, ale ty zapamiętaj sobie ID, bo trzeba mu reporta wysłać. Tylko nie wiem, jaki report. Paranormal headshot? Nie wiem, co mu dać za to. To można wpisywać, czy to tylko trzeba wybierać?
No.
Help me!
No co help me, dopiero monety zbieram.
No,
Nie wiem, oni giną zawsze, nawet jak cheaterów nie ma.
zaznaczysz wszystkie pierwsze i
I to mnie wkurza, naprawdę. Najtańszym gościu, ja busty jakieś muszę mieć.
Słyszysz?
Ja chcę zostać z nim 1 na 1 i pokazać na
Mówię, zaznaczysz.
Good job.
filmiku, jak on jakiś... Ciekawe, jak on mnie zabije, bo on ponoć w powietrzu lata. Więc wiem, że na pewno nie jest w mojej stronie, w moich okolicach nie jest, więc mogę na razie chillować.
Oj. Coś tu ląduje.
Interactive's here.
A ciekawe, czy jak będzie grał 1 na 1, to też będzie cheatował.
Będzie na bank.
Jeśli on się teraz nie krył,
Garena Free Fire to jest chyba największa gra, w której jest cheaterzy są, naprawdę. Już jednego widziałem na Clash Squadzie, no i wysłałem mu reporta i gra mi wysłała, że gość cheatował, tak dalej, tak dalej, przyszła mi informacja.
sprawdźcie do sam końca.
On przeszczelał przez ścianki AWM-ką na CS-ach. Dobra, jestem ciekaw, gdzie ten gość. Ja tak w sumie nie chcę za bardzo tak iść do strefy, ja mam też takie leczenie, takie fajną moc. Ten gość praktycznie całą mapę zabił i nie mam z kim jak walczyć, ale ty na razie nic się nie dzieje dziwnego.
No.
Zobaczymy, co na koniec będzie. Film już trwa 3 minuty 50 sekund. Ja się już...
Ja już 3 minuty. Ja już 3 graczy zabiłem.
Po prostu najlepiej jak ty też byś nagrywał, ale chyba nie możesz. Bo u ciebie mogą być...
To.
O, ty jesteś w samym środku. Ja nie wiem, czy tak nie powinienem tak przy strefie bardziej czekać, czy iść do środku. Bo jak będzie mnie już coś biło, jakaś dziwna strefa, to będę się cofał do tyłu może.
Jest to.
On ma chyba jakiś zasięg tych cheatów, nie wiem.
Czekaj, spróbuję włączyć nagrywanie.
Ja z początku myślałem, że gra mi pingowała i w strefie siedziałem czy coś, ale nie, tak się nie da w ogóle, przecież strefa dopiero co się zaczynała. I to jakiś ogień na mapie był, wyskakiwał, nie wiem co to było. Ale pierwszy raz takie coś widzę.
6-8 minut.
Byli goście, co latali sobie i z góry strzelali. Dziwne headshoty też walili. Ale takie coś. Ty no nie mów, że nic się nie dzieje, bo fajny odcinek by był z tego, że spotkałem cheatera znowuż. Bo i tak już w tym meczu chyba killi nie zrobię, bo tu się dosłownie nic nie dzieje. Nikogo nie widać. Na którym buście? Na jednym. Nie. Dobra, czy a był tutaj Scar może? Jeju, a te guzik do chodzenia mam popsuty.
Idę zobaczyć na Kroka, może coś tam się... Może tam będzie latał czy coś. Ale nikogo tu nie widzę.
O! To chyba nie jest cheater. Na bank, bo już bym dawno zginął pewnie. Ole, dostał. No, dwóch ich jest, jak zawsze. Ty! No właśnie, coś tak czułem, dlaczego on tyle headów dostał i przeżył, a ta głupia Sonia. Ta głupia moc, co dodali w tej grze, nie powinno być tej mocy. To jest takie głupie. Dobra, mam popsuty klawisz, ale jakoś gram. O kurde! Zapominałem, że to na jednym buście nie ma takiego zasięgu ta pompa. No nie, jeszcze plecy.
No nie no.
Sonia! I człowieku!
Double kill.
Macie szczęście, że mam popsuty klawisz, jeszcze nie wiem, jaki to cheater. To nie miał być odcinek taki typowy meczyk, tylko cheatera spotkałem. Dlatego zacząłem nagrywać. Było 11 graczy wtedy. Nie, skąd ty mnie strzelasz, człowieku?
Need equipment.
Zbroja, zbroja, naprawiaj się szybciej, szybciej.
6 kili.
Interactives here.
Dobrze, Polson, dobrze. Tylko ja jestem ciekaw, gdzie ten cheater jest.
6 kili, kurwa. Mogłem to kurwa nagrywać od początku.
Ja jestem... No mogłeś też od początku, ja tam... Ale na szczęście udało mi się zarejestrować to na filmie. Mało, bo mało, ale jest.
7 kili, ziomu.
Triple kill.
O, tu będę miał jeszcze dwóch.
No dużo killi nie będę miał w tym meczu, bo ten cheater wszystkich pozabijał, jakaś strefa mnie atakowała. Wszystko jest na początku filmu, tam parę momentów nagrałem, no ale... Mam takie przeczucie, że już go nie ma, bo tak szczerze, jak on by był, to już dawno by było koniec meczu. Chyba że on na początku cheatował i tak gdzieś na końcu chce normalnie zagrać. Ale zobaczymy. Ja w ogóle do tej pory mam na jednym buście, muszę iść do tego głupiego automatu i kupić coś. W ogóle jakieś drony puszczę, będę wiedział, gdzie może... Przód, tył, tak dalej, tak dalej. Wszystkie strony, idę szybko do automatu.
Resources here.
Cheater! Ej, co? Jak ciebie chcemy, to nagle ciebie nie ma?
Dobra, 7 kili miałem.
Nie, chyba tego gościa nie ma, bo już dawno by wszyscy tak pobijali dziwnie. Ale na początku był, jestem...
Chyba
Naprawdę, nagrałem ten moment.
że dostał reporta.
Head there.
Tak szybko?
No mógł dostać. Wiesz, pewnie zbiorowy był.
Zbiorowy to zbiorowy to.
No. To od razu dostaję, to automat.
Hitless mission accepted.
No dobra. Ale to było dziwne.
No było dziwne, no.
To było takie dziwne, że to szok. Ale szkoda, że jeszcze końcówki nie będzie z nim, bo... Ale dobra, mam już udokumentowane. Bił mocno ten gość. Taka jakaś dziwna strefa jakby ognista. On miał taką moc dziwną. Szkoda, że nie udało mi się zarejestrować, jak on latał. No i przez to też taki nudny meczyk, no bo wszystkich wybił ten cheaterek. Nic się nie dzieje, nikogo tutaj nie widzę. Latam sobie po mapie. No, nagle boost jest, jak kurwa kupiłem. Kupiłem boosta, a nagle sobie leży w lootboxie. Śmieci powyrzucam. A coś się dzieje tutaj? Nie szczególnie.
No na kroku jest kilku.
Na kloku mówisz, dobra.
No niestety, nie spotkamy tego gościa raczej.
Help me! Help me! Aha, tu jest koło mnie. On się uleczył gnity, kurwa, ty.
Muszę się podrapać. O, gość się wychyla, jak się nagle podrapie.
Quadra kill.
Thanks.
Nie to, to.
Ja tu jeszcze ekwipunek dołączę. Dobra, ty pierwsza jest, no ja muszę iść do itemów.
Dominating.
Dobra.
Ura!
No niestety nie spotkaliśmy kuźwa już tego cheatera, ale na początku był, jakaś dziwna strefa biła.
8 kili.
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
Nudny meczek nagano.
No ten mecz był kurwa zajebisty.
Właśnie czekaj, bo chciałem jeszcze coś zobaczyć. Dziwne rzeczy się dzieją na ludzie. Tak się biega. Ale jak nagrywam, to nagle się nie dzieje. O, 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 o! Biegnij, biegnij. Dzieje się, jakiś ogień. Dobra, w sumie mam pomysł, widzowie, bo ta nagrywarka nie ma takiej pauzy. To zrobię takiego jeszcze krótkiego shorta, takiego króciutkiego, taki hashtag 2, ten sam film jakby z tymi właśnie cheatami. No, gość dostał najprawdopodobniej reporta i już nie grał w tą grę, ale na początku widzieliście, jakaś taka dziwna strefa nas biła i to tak na początku, taka ognista, no to było dziwne. Jeszcze nie udało mi się nagrać, jak gość latał, szkoda. Ach, także krótko z takimi cheaterami, ale wygrana zdobyta. Wprawdzie nie był to jakiś ciekawy meczyk, no bo było mało graczy na samym starcie, było 11 graczy już na samym początku, ale już mam 5110 wygranych, no chcę wbić 10 tysięcy, o 100 tysięcy killi, bo już mam 65. No prawie, prawie. Tutaj 3000 chcę wbić, tutaj też 3000. No i siemanko.